Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale, tak jak widzicie, mamy kolejny filmik z serii Tak czy nie. Tym razem na analizę weźmiemy sobie nadchodzące wydanie kolekcjonerskie gry Syberia The World Before. Zaraz sobie dokładnie przeanalizujemy to wydanie właśnie, które tutaj widzicie, bo zostało zapowiedziane w dniu dzisiejszym, tak więc staram się robić materiały na bieżąco, póki jeszcze jestem tutaj na miejscu. Oczywiście na początku tego materiału poproszę Was serdecznie o łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej i czy ją w ogóle zakupujecie. A będzie ona dostępna od listopada tego roku na PlayStation 5, Xbox X, Xbox S i PC. Skład edycji kolekcjonerskiej, który tutaj widzicie, wejdzie pełna gra na wybraną platformę, Steelbook, więc tutaj mamy bardzo ładny, dość taka ciekawa tutaj grafika. Widać, że jak tu jest gra osobno tutaj pokazana właśnie na tych renderach, to może być po prostu, że Steelbook będzie dodatkowo, a nie, że właśnie gra będzie stricte w Steelbooku, więc to jest na plus. Obracaną figurkę, która jest w tym oto miejscu. Do figurki zaraz sobie wrócimy, ale jak widzimy, figurka też nam tworzy taki stand na naszego steelbooka. Dość ciekawe, ale tutaj ja widzę plastik, ale no zaraz do tego wrócimy. Mamy artbooka, pozytywkę, mapę, gdzie tutaj się ukryłaś? Tutaj mapkę, ekskluzywną ilustrację, to będzie ta litografia tutaj, breloczek w tej oto postaci, zestaw pocztówek, cyfrową wersję scenariusza prologu, cyfrową ścieżkę dźwiękową. To mnie bardzo boli, bo zobaczcie, ładnie to wygląda grafika, można byłoby wydać też na płytce, w tym bardziej w edycji kolekcjonerskiej, więc to jest jeden wielki minus. I tutaj mamy tak samo, to jeszcze taki właśnie skrypt, nie wiem, czy ja tutaj wspomniałem o nim. Otrzymujemy, a digital, to było cyfrowe wersję scenariusza prologu, to jest to. I kolekcjonerskie pudełko, które wygląda, powiem wam szczerze, naprawdę ładnie. Teraz zadacie sobie pewnie pytanie, ile edycja kolekcjonerska kosztuje. Na chwilę kręcenia tego materiału, czyli tutaj na 13 około godziny 21, niestety nie pojawiła się ona jeszcze w polskich sklepach. Na pewno jeżeli się pojawi, to w wpisie, który macie na dole w opisie, będzie zaktualizowana lista sklepów. Edycja na razie na Amazonie, na niemieckim Amazonie została wyceniona na 200 euro. Daje nam to około 920 zł. Obstawiam, że w naszych sklepach edycja będzie się wahała od 850 do 950 zł za to, co tutaj widzicie. Minus koszty gry, no to około 700 zł wyjdzie nam za wartość, która tutaj jest przedstawiona. Jak steelbook jest ok, artbook, jak widzimy, jest na takiej, wygląda na, że będzie duży. Grzegorz, jeżeli oglądasz ten materiał, to fajnie byłoby, gdybyśmy to jakoś określili mniej więcej skalami, w skali tą figurkę. I ten artbook widać, że chyba będzie w miękkiej okładce. Ogólnie ładnie są tutaj grafiki zaprezentowane. Miękka okładka, nie wiem jakiej wielkości, obstawiam, że będzie ten mały, taki standardowy. Soundtrack to jest na minus tutaj pozytywka. Ostatnio chyba była w jakiejś edycji kolekcjonerskiej z Assassina i to bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Pocztówki super, litografia super, brelok super, bo zawsze się przyda, pudełko ok, mapka też, jak ktoś zbiera takie gadżety.
No i przechodzimy tutaj do części najważniejszej, czyli naszej figurki, która wygląda w ten oto sposób. Jest jednocześnie takim miejscem, w którym możemy sobie ulokować naszego steelbooka, więc to też może nam pokazywać, że niestety może być gra w nim, dlatego że może wychodzą z założenia, że postawimy sobie figurkę, gierkę, włożymy sobie do środka i potem będziemy z tego korzystali. Używanie w taki sposób, takich rzeczy do przechowania steelbooków jest złe, no bo wiecie co, każda ryska, jak wiemy, kolekcjonerzy, powoduje spadek wartości tutaj naszego steelbooka. W przypadku tej oto figurki jest napisane, że ona jest obracana. I teraz pytanie, czy ona się będzie obracała automatycznie, czy my tutaj będziemy mogli ją sami obracać, tego nie wiem, nie mam tutaj żadnej takiej informacji. Jeżeli wy ją macie, to poproszę tutaj o jej przekazanie. Jak widzimy, są dwie różne tutaj postaci, w sumie jest chyba ta sama w innym stylu, ale strasznie na tej grafice bije ten plastik, który tutaj jest, bo te połączenie, które jest tu po środku, właśnie pokazuje, że to jest takie plastikowe i tutaj też. I wydaje mi się, że figurki owszem będą z tego materiału PVC, bo poprzednia, z tego co pamiętam, z części pierwszej była z żywicy, jeśli dobrze mówię. A tutaj już troszkę poszliśmy po taniości, bo widzę tutaj plastik, połączenie materiału PVC. To tyle, co ja tutaj widzę i chyba tak moim zdaniem będzie. A tak oto prezentowała się z Syberii trójki, zobaczcie, ta edycja kolekcjonerska, więc możemy sobie porównać mniej więcej, co tu mamy, co nie. I tak samo soundtrack też był wtedy w wersji cyfrowej. Widać, nie lubią chyba w wersji zwykłych. Też mieliśmy tutaj artbooka, mieliśmy litografię, mieliśmy figurkę, wszystkie trzy części wtedy były z Syberii. Oczywiście kolekcjonerskie pudełko, które było też bardzo ładne. Plakat, no tak to wyglądało w części tutaj, w edycji kolekcjonerskiej poprzedniej. No i ta figurka, która była w pełni zrobiona z żywicy, bo innego kamienia. Ale obecnie mamy to około 900 zł za tę edycję i patrząc na ilość rzeczy, która jest w środku, generalnie Syberia utrzymywała mniej więcej cenę. Wiem, że Aleksander tutaj jest z grupy, nasz moderator, bardzo po taniości niektóre rzeczy kupił, chyba za 149 zł nówkę sztukę edycji, ale po jakimś już czasie. Edycja generalnie trzymała cenę. Nie wydawałem chyba wcześniej zbytnio na promocjach. Chyba też za dużo ich nie zostało wydanych. W tym przypadku czy będzie trzymała cenę? Nie mam pojęcia. Obecnie edycje kolekcjonerskie są tak nieprzewidywalne, tak nieprzewidywalne są ich wartości później. Nie wiemy, jaki jest nakład, nie wiemy, jak to będzie wyglądało na żywo. A jeżeli miałbym teraz tak patrzeć na ilość rzeczy za tą cenę, co mamy tu, a nie wiem, poprzednie albo inne edycje kolekcjonerskie, albo te, które zostały zapowiedziane wcześniej, czy tak jak tutaj, nie wiem, z Destroy All Humans, gdzie za 1800 zł edycja Kangur Kakao OK, Callisto Protocol jeszcze nie znamy ceny, to wam nie powiem, ale na przykład Gotham Knights, edycja kolekcjonerska, no horrendalna tak samo cena. Więc tutaj wydaje mi się, że jak na obecny czas, to chyba jest ok. Bardziej tak bym się kusił na te ceny, no nie wiem, 650, coś w tym stylu, ale obecnie jest to nierealne. Tak, będę wam teraz powtarzał przy każdym filmiku tak czy nie, bo wiele osób właśnie mówi, że o, później będzie taniej, później będzie taniej. Może tak być, bo obecnie przy kształtowaniu się ceny edycji kolekcjonerskiej przed, no mam wiele czynników, w tym nie wiem, koszty produkcji, chęć zarobku, patrząc na przykład na Sony, która bardzo lubi hajs, zarobek, nie wiem, produkcja, materiały, bla, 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 to wszystko, ale cena jest zależna od tak, przede wszystkim od popytu, czyli ile osób będzie chciało kupić edycję kolekcjonerską, jakości tego wszystkiego, samej jakości gry, no bo ona też tutaj cenę nam kształtuje, ile sztuk zostało wydanych i kolejna sprawa, właśnie ten popyt. Popyt tutaj jest też zależny innymi kwestiami. Zobaczcie, że obecnie przy rosnących cenach generalnie wszystkiego, kredytów, kosztów życia, utrzymania, paliw, to wiele osób swoje środki przytransferowało gdzie indziej, które miało właśnie na gry bądź edycje kolekcjonerskie i to widać w świecie tutaj ostatnim, bo strasznie dużo edycji po premierze jest dostępnych i to przez to, zobaczcie, że wcześniej, w poprzednich latach, gdy powiedzmy, no nie było aż takich problemów z tym wszystkim, pomijając ceny, że były niższe, ale tutaj też po prostu, no proste. Więcej ktoś niby zarabia, ktoś rzuci, no nieważne. Ktoś niby więcej zarabia, to więcej płaci. Nie ma tak, że będzie więcej zarabiali, nie płacili. Zawsze pensje rosną z kosztami utrzymania i ogólnie z kosztami wszystkiego. No tak to działa. I tak samo kiedyś było taniej i teraz jest drożej. Czy w sumie powiedzmy, że jesteśmy na tej samej granicy. No i wtedy edycje, owszem, może było mniej, ale więcej osób kupowało i więcej osób było stać. Bo ja zauważyłem też, co się dzieje na grupach kolekcjonerskich, jak ludzie wyprzedają swoje kolekcje, bo potrzebują funduszu na co innego, więc na to też patrzmy. I w tym przypadku jest prawdopodobieństwo, że edycja będzie dostępna po premierze, ale generalnie jestem jak najbardziej na tak, bo bardzo fajne wydanie kolekcjonerskie zawierające generalnie wszystko to, co powinno się w takim owym wydaniu znaleźć. I patrząc, mówię, na cenę tego, a innych wydań, to tu jestem na tak, więc czekam na wasze komentarze, dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym, o tej edycji kolekcjonerskiej, o tej cenie 200 euro. Zobaczymy jeszcze, jaka będzie oferta w naszych sklepach. I cóż, tu jest wszędzie, słuchajcie, jeszcze napisane, że to jest wydanie limitowane, więc jestem ciekaw właśnie, ile będzie sztuk tego wydania. Fajnie, jeżeli w ogóle ono byłoby numerowane, ale to dowiemy się w listopadzie, a ja niestety ten unboxing pewnie zrobię dopiero w styczniu, jak wrócę, bo edycja na pewno znajdzie się w mojej kolekcji i film będzie z opóźnieniem. Więc dzięki wielkie, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. W sumie jutro. Jutro będzie unboxing edycji kolekcjonerskiej The Guild 3, jeżeli do mnie dotrze. Tak więc trzymajcie się, cześć.